Witajcie ludziska, dzisiaj będzie odcinek Dziś będzie odcinek o tym, jak przyjdą do Amelki koleżanki na piżama party. To nie przedłużamy, zaczynamy. Jakiś dzień dziś. No, ale spoko, nie jest zły. O. Poczekam. Ej. Wstawaj. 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 Co? Już są? Nie, chodź. Dobra, ja się wczoraj nie zdążyłem, bo byłam na piłce. A ja wczoraj miałam do 20 w szpitalu pracę. A ja byłam wczoraj do 38 w przedszkolu. A ja byłam... Dzisiaj mieliśmy dodatkowy... Znaczy wczoraj mieliśmy dodatkowy sprawdzian. A do mnie to wiecie, że dzisiaj przychodzą koleżanki na piżama party. Dobra, Amelka, ty idź się przebrać. Okej. Okay. Zobaczmy, co dzisiaj. O to. Ładne jest. Nintendo nie potrzebuję. Dobra. Jestem przebrana. Dobra, to chodź, zrobię ci jakiegoś kiteczka coś ładnego. Nie. Czemu nie? Później zrobisz, ok? Dobra, ale jak będą pukać, to już będzie słabo. No dobra. Nie cierpię cię. Zobacz, jakie będziesz miała falowane włosy. Dobra? Dobra. I gotowe. Ale ja takich nie chciałam włosów. No, ale będziesz ładniej wyglądać. No wiem. Trochę dziwnie wyglądasz, ale... <laughs> No, przestań się z niej śmiać, ale to naprawdę troszeczkę tak. No. Jesteście niemili. Przestańcie ją przezywać. Trochę dziwnie wyglądam. No, trochę się zgodzę. Mamo. Dobra, chodźmy, kochana. Ha, ha, ha. Chodź.
Dobra, będziesz miała tak. Dobra, będziesz miała tak i koniec, kropka. Okej? Okej. Ale mają przyjść wreszcie. Goście. Tak, przyjdą. To ja też się ubiorę już, bo do mnie też koleżanki przychodzą. Co? Ty. No co? Też mam chyba koleżanki. Ja myślałam, że jesteś na tyle pierdołą, że nie masz koleżanek. Bardzo przepraszam, ale to jest bardzo dziwne. Dobra, ja nie chcę z nią mieć łazienki. Oj, przepraszam, to już trochę za bardzo mocne zamieszanie. Nie chcę z nią mieć łazienki. Ja nie chcę z nią mieć domu. Ja nie chcę z nią mieszkać w tym mieście. A ja nie chcę z nią mieszkać w tym kraju. A ja nie chcę z nią mieszkać na tej planecie. A ja nie chcę mieszkać z nią... No, stop już. Dobra? No dobra, ja idę. Wezmę jakąś zabawkę. Albo nie. Dobra, ja już jestem gotowa. Dun, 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 dun. Goście. Idziemy do gości. Chodźmy. Goście, jej! Jezu, dobra, otwierajcie. Nie mam czasu. Dobra. O, hej. Nie do mnie. O, hej. Hejka, jak tam? No ej, co ty robisz? Mamo, nie da się otworzyć. Jezu, dzieciaki. O. A ty tak nie rób. Nie będę ci trzymać. Dobra, to chodźmy. Co za dzieci? No wiem.
Dobra, to chodźmy. Chodźmy. No. To co robimy? Nie wiem. Patrzmy tam. To chodźmy. Dobra, to chodźmy. Oto mój pokój. Możemy coś porobić. No, musimy. Dobra, mam pomysł. Będziemy śledzić ich. Dobra, i będziemy im przeszkadzać. Dobra, ja wchodzę w to. Ja też. Ja nie wiem. No dobra. To patrzymy. Ja udaję kwiatka, okej. Idę po jakiegoś kwiatka. Dobra. Co tam jest? A, kwiatek chyba tylko. Dobra, to mam plan na nich. Jaki? Taki, że będziemy ich śledzić. Okej, ja wchodzę, ja też. Ja nie wiem, ja też. Dobra. Kto to jest? Wygonić go! A, proszę nie. To niewinny kwiatek. Nieprawda. A, ładne. Ładne kwiatki. Będzie dla ozdoby. Dobra. To zobaczcie, czy mam jakąś latarkę. Nie, możemy tym poświecać. Tyryn. Idź na śledztwo. Idziemy na śledztwo. Tym razem z tym kaktusem. Dobra, ja pójdę. Jestem odważny. Nie, ja. Nie udało się ci, naprawdę. No, wygoniły mnie te dzieciaki, nic nie poradzę. Mogę ja spróbować. No dobra, tylko jak teraz weźmiemy tego kwiata? Ja pobiegnę po inne, coś innego. Dobra, wezmę wazon. Mam to. Dobra, to chyba możesz iść. Dobra. Dobra, gdzie on jest? <gasps> Nie, to jakiś ruszający się wazon. No, coś nas tu śledzi. Tak, tak.
Może wyjdźmy stąd. Pójdziemy... Może... Nie, dobra, zostańmy tu. Zobaczymy, jak się... Co wy gadacie? Uciekać! Aaaa! Co, no co ty? Zabłądziłaś. No sorry. No, wygoniły mnie te dzieciaki. Jezu, jaka ty głupia. Udało się tak tu nas śledzić. Mam pomysł. Postawimy tu jakiś koder, żeby musieli wpisać nam kod. Okej, ja się zgadzam. Dobra. Dobra. Albo nie, jeszcze lepiej. Wygonimy rodziców. Rodzice powiedzą im, żeby się nami opiekowali. Powiedzą okej. A my uciekniemy. Dobra, jest. Okej, okej. My pojedziemy do hotelu, ale najpierw musimy się spakować. Okej, to pakujemy się. Damy chyba radę w jeden plecaczek. Jezu, gdzie ten plecaczek? O, tu. Piłeczki nie potrzebujemy. Jakieś ubrania. Tam pewnie będzie spa. Zobaczymy. Najważniejsze są ubrania. Dobra, trzymaj. A ty mi, Mila, to trzy mi ty. Dobra, jak to się zdejmuje. Piotrek, nie trzymaj tego. Nie zakładaj. Dobra. Dobra, to Piotrek, ty to trzymaj. Nie, no dobra, to nie będziemy tego brać. Wy się tego nie umiecie. Dobra. Idziemy po cichutku. Zostaw na mnie, no. Ty zostań na śledztwach. Dobra. Zostanę na śledztwach, okej, okej. No dobra, to chodźmy.
A inni chyba poszli na śledztwa. No tak, poszli. Dobra, ja mam plan. Jak to zrobić? No, ja też trochę. Za chwilę będziemy, to trochę długo trwa. No, i jesteśmy. Jaki ten świat jest ładny. No. O Jezu, jak długo my tu siedzimy już. O, hej. Hej. Gdzie reszta? Reszta... Jak to powiedzieć? Umarli! <gasps> Matko. Chroń mnie. Dobra. Co się naprawdę stało? No, czy możecie wyjść? A dlaczego my mamy wyjść? No dlaczego? To jest fajnie. Bo tam ci z góry mówili, że ci dupkowie mówili, że żebyście wyszli, bo chcą się pobawić z nami. I to będzie zabawa po całym domu, a wy będziecie gotować. No dobra, to chodźmy. Jakieś świeże powietrze nam się przyda. O, otwarte zostawili. To pa. Poszli, uff, to chodźmy. Nie mówili im. Dobra, powiemy. Albo w sumie to chyba nie. Wtedy będą mieli niespodziankę, że rodziców nie ma, że nikogo nie ma i będą mieli traumę. Oki. Cichutko. Po cichutku, na paluszkach. <gasps> Wzięli nasz plecak. Macie dzieciaki. Dzięki. Dobra, biorę. I się wynosimy. Na paluszkach. A gdzie wy idziecie? No właśnie. Rodzice nam pozwolili pójść na dół po cukierki. To nam też wy przynieście, okej? Okej. Ciekawe, kiedy będą cukierki. No.
Dobra, to chodźmy. A nie, w tamtą stronę. Jeszcze na nas czekajcie. Zaśpiewam fajną piosenkę. Cipi, cipi, ciapa, ciapa, dupa, dupa, rapa. Jak ja przenikam przez ścianę. Nie chcę tu. Dobra, to idziemy do jakiegoś najbliższego hotelu. To chodźmy. Dobra, już jesteśmy, to chodźmy. Dobra. Chodź, chodź Leon. Dobra. Wskoczę ci na barana i powiem, że ja chcę bilet. Dobra. Dzień dobry. Czy możemy... Czy mogę klucz? Dobrze. Jaki? Trzecie piętro. Proszę. Dziękuję. Uch, dobra, idziemy. A co tam ja widzę? Dzień dobry. Jesteśmy Buba Bu. No dobra, to pewnie jakieś dziecko kogoś. Dobra, dzieci.
Pa, pa, tu, pa, pa, tu, cu, cu, cu.
Jak można było to udawać, matko? Jedyna, trzecie piętro. To było okropne. To chyba tu. Otwarte. Włamujemy się. No nieźle.